Do wspólnego oglądania zapraszają Państwa Hotel Galaxy i restauracja Andromeda Alfa w Krakowie.
Dzień dobry, witam Państwa w kolejnym odcinku Krakowskiej Strefy Wywiadu w hotelu Galaxy. Dziś Państwa i moim gościem jest malarka pani Lidia Lesiecka. Dzień dobry.
Witam.
Tradycyjnie na początek naszej rozmowy zachęcam Państwa do subskrybowania naszego kanału na YouTube, dawania łapek w górę, lajkowania naszej rozmowy na Facebooku i udostępniania jej, bo tak walczymy o lepsze zasięgi, walczymy z algorytmami. Ok, przechodzimy do meritum spotkania. Spotykamy się tuż przed wernisażem pani prac pod tytułem Nieopowiedziane historie. Jest to wystawa malarska w hotelu Galaxy, którą będzie można przez kilka tych najbliższych tygodni tutaj odwiedzać ją. Co pani prezentuje naszym mieszkańcom, mieszkańcom Krakowa na tej wystawie?
Wystawa będzie trwała aż do 23 kwietnia, w związku z tym jest dużo czasu, żeby odwiedzić i zobaczyć na żywo. Żadna fotografia nigdy nie odda uroku obrazu. A na wystawie jest 20 obrazów, obrazów, które tworzyłam przez ostatnie kilka miesięcy. I tytuł to jest Nieopowiedziane historie, ponieważ postanowiłam opowiedzieć historię trochę o krakowskich murach, o nieopowiedzianych historiach, trochę losów ludzkich, pokoleń i tego wszystkiego, co się dzieje w murach, ale takich starych murach. Bo to, co mnie najbardziej inspiruje, to właśnie stare mury, gdzie odchodzi farba, odchodzi tynk, gdzie pokazuje się jakby wnętrze wszystkiego, co jest w środku. To inspiruje mnie, że tam jest bardzo dużo emocji i energii ludzi, którzy kiedyś mieszkali w tych przestrzeniach i w tych murach. I to jest taki główny leitmotiv. Oczywiście jest też element serc, ale to coś innego, troszkę dodatkowego do tego głównego motywu.
Jak długo pani pracowała nad tą wystawą?
Same obrazy malowały się przez ostatnie kilka miesięcy. Ja dosyć długo maluję jeden obraz, bardzo często do niego wracam. Natomiast pomysł, który kiełkuje w głowie artysty albo w mojej głowie po prostu, to jest pomysł, który jest od w zasadzie wielu lat. Ile razy wchodzę do takich właśnie przestrzeni, takich niewyremontowanych, niewygłaskanych, z tymi wszystkimi murami i z tymi wszystkimi historiami tyle razy i to tak naprawdę moja historia to są lata, ja lata to obserwuję. Więc mogę powiedzieć, że wiele lat się przygotowywałam do tej wystawy, a samo malowanie trwało kilka miesięcy.
Tu mamy kwestię tych murów, gdzie czerpie pani inspirację, a generalnie jeżeli chodzi o malarstwo, to bo domyślam się, że to jest jakby ta wystawa to jest pewien element pani w ogóle działalności, więc na co dzień, co panią tak inspiruje w życiu codziennym?
To jest świetne pytanie do każdego artysty i myślę, że każdy artysta może odpowiedzieć, że to zależy albo wszystko go inspiruje i tak jest ze mną. Ja myślę, że ja i pewnie wielu innych artystów ma tak, że trochę jesteśmy takimi kontenerami na emocje. Obserwujemy świat na wysokim poziomie wrażliwości, zbieramy to wszystko, co obserwujemy i co czujemy i później, nazwijmy to tak kolokwialnie, wyrzucamy na płótno, rzeźbę czy cokolwiek innego. W związku z tym bym powiedziała, że doświadczenia codzienne, wszystko jest inspiracją. Jest inspiracją przyroda, inspiracją jest kolor, inspiracją są mury, jest sytuacja, jest energia, w której jesteśmy. To jest wszystko jedna wielka inspiracja. I tak naprawdę nie mogę powiedzieć, że mam jakiś bardzo konkretny plan, bo to się też bardzo często zmienia. Ja staram się działać bardzo intuicyjnie i impulsywnie, w zależności od tego, co jest najistotniejsze w moim życiu i to maluję.
To generalnie wygląda tak, przybliżmy naszym widzom, którzy być może nie zdają sobie sprawy, jak wygląda taka codzienna właśnie praca. To jest codzienna praca, to jest praca, nie wiem, wstaje Pani rano, ma Pani plan, że dzisiaj od 10 z kubkiem kawy stanę przed płótnem i będę sobie malowała do godziny 16, do godziny 20, czy to jest jednak natchnienie przychodzi w pewnym momencie, wrzucam wszystko i idę do płótna?
To jest praca, to też trzeba sobie uświadomić, więc ja jestem w pracowni niezależnie od tego, czy mam natchnienie, czy go nie mam, a jeżeli ono przyjdzie, to niech ono mnie zastanie w pracowni, czyli niech będę w pełnej gotowości. Natomiast jest dosyć dużo czasu, przychodzę do pracowni i ktoś by powiedział, że no Boże, no nie ma lepszego życia, no siedzi sobie, pije kawę i nic nie robi, czeka. To jest też i rodzaj pracy, bo to jest jakby zbieranie, koncentrowanie się i bardzo często ja siedzę cały dzień, oczywiście coś robię, ale nie maluję. Tego malowania bardzo często w ciągu dnia nie jest jakoś bardzo dużo. Jak maluję, to maluję cały dzień, w zasadzie 5-10 godzin.
Taki wchodzi Pani wtedy w taki trans?
Tak, i ja nie jestem w stanie w ogóle skontrolować czasu wtedy. Jakby to jest dla mnie wielka niespodzianka, że się zrobiła taka godzina. Więc jak już wchodzę, to już maluję. Nie maluję między sosem a bigosem w ogóle, dlatego że ja nie mogę się, nie rozpraszam się zazwyczaj. Jak wchodzę w malowanie, no to nie jem, nie piję, jakby nic innego nie istnieje. Więc tak to właśnie wygląda, ale dużo rzeczy, dużo czasu też spędzam na innych działaniach.
Nim przejdziemy do tych innych działań, proszę mi powiedzieć, bo mnie zaciekawiło to właśnie, gdzie Pani do pracowni, czasem Pani cały dzień nie maluje. Co się robi w takiej pracowni, jeżeli się nie maluje?
<laughs> No, można powiedzieć z zewnątrz, jakby oko kamery to oglądało, no to się siedzi na przykład, nie? Siedzi się i na przykład się siedzi w energii obrazów, czyli ustawiam sobie obrazy naokoło mnie, siadam w tym i po prostu siedzę. I to jest rodzaj, nie chciałabym tutaj gdzieś wchodzić na jakieś takie wyżyny odklejenia, ale jest to trochę proces medytacyjny. Nawet ten proces, kiedy ja jestem z tymi moimi obrazami, wtedy też bardzo często obrazy, które są w trakcie malowania, jak się im tak poprzyglądam i posiedzę z nimi, okazuje się, że to powinno iść w zupełnie inną stronę, ja je przemalowywuję, jakby tworzę na nowo bardzo często. Ale w pracowni też robię różne inne rzeczy, trzeba pamiętać.
No właśnie, bo teraz przejdźmy do tych innych rzeczy, albo i nie. Bo generalnie gdzieś tam przygotowując się do naszej rozmowy, trafiłem na taki fragment wypowiedzi jednego z artystów, że właśnie w trakcie tej najbardziej intensywnej fazy twórczej największe szajby wychodzą z człowieka. Pani też mówi, że pochłania to panią, nie wie pani, która jest godzina, nie je pani, nie pije, tylko zajmuje się samym malowaniem. Czy właśnie wtedy to natchnienie, ten artyzm, który pani z serca, z głowy przelewa, z duszy przelewa na płótno, to właśnie też sprawia też tak, że jest pani też przez to rozchwiana emocjonalnie, to jak na panią właśnie nie wpływa to natchnienie?
Ja bym powiedziała, że sztuka i malowanie działa na mnie terapeutycznie. Czyli jeżeli ktoś, jakiś artysta powiedział, że faktycznie wszystkie szajby wychodzą, to ja bym powiedziała, że nawet jeżeli ze mnie wychodzą te szajby, to dzięki malarstwu one się bardzo wyciszają i uspokajają. Ja nie zauważyłam jakiegoś wielkiego rozchwiania u mnie, ale samo dotknięcie jest takie, bardzo zachęcam do tego wszystkich, szczególnie osoby, które gdzieś tam faktycznie te emocje mają na takim dosyć wysokim poziomie, żeby spróbowały pomalować intuicyjnie, bo to jest magia. W momencie, kiedy farba dotyka płótna albo białej kartki, to jest rodzaj uwolnienia. To jest tak, jakby ktoś spuszczał z nas nagromadzone powietrze i emocje. Tak jakby nam ktoś po prostu pozwolił spokojnie oddychać. Więc no tak, w tą stronę to idzie chyba u mnie.
Na pewno naszych widzów interesują sprawy przyziemne. Czy krakowski artysta jest się w stanie utrzymać z własnej pracy w Krakowie?
Próbuję sama sobie to udowodnić cały czas. Kraków jest bardzo wymagający. Kraków jest mocno nasycony artystami. Ta poprzeczka zawieszona jest bardzo wysoko. Ja żyję ze sprzedaży obrazów i żyję z warsztatów, które prowadzę, warsztatów Vedic Art i warsztatów malarstwa.
A i to są moje główne źródła dochodu. Żyję, więc da się żyć. Natomiast to nie jest bułka z masłem, jeżeli chodzi o sprzedaż, marketing i jakby promocję. Tego jest po prostu dużo, potrzeba jest dużo takich akcji.
Wspomniała Pani o warsztatach, których nazwy nie powtórzę, o tych pierwszych. Na czym one polegają?
To są warsztaty rozwojowe za pomocą malarstwa intuicyjnego Vedic Art. Czyli to nie jest tak, że ja uczę malować, nie uczę technik, tylko rozwijamy się poprzez właśnie kontakt z malarstwem, malarstwem intuicyjnym, czyli coś, co jest w nas, ale nie dajemy sobie na to pozwolenia. I w momencie, kiedy zaczynamy rysować czy malować, bez koncepcji, bez niczego, bez jakby żadnego tak zwanego backgroundu artystycznego, nagle okazuje się, że tworzą się całkiem piękne rzeczy. I to jest scenariusz, który się zawsze powtarza, bo przychodzą do mnie na warsztaty osoby, bardzo często są to, najczęściej to są kobiety, które mówią, że one nie potrafią, one nie, tam w przedszkolu ostatni raz. I nagle okazuje się, one same są zaskoczone, że tyle rzeczy, tak piękne rzeczy. I okazuje się, że mamy ogromny potencjał w środku, który jest mocno przyblokowany przez socjalizację, przez system edukacyjny, który nie pozwala nam na myślenie i tworzenie kreatywnych rzeczy, po prostu. I trzeba sobie na to pozwolić. Bardzo często jest taki przedział wiekowy od 30 do 50 lat kobiety. To jest ten moment, kiedy one bardzo mocno zaczynają wchodzić w taki wgląd w siebie, poszukują gdzieś jakichś wyższych doznań, nie takiego standardowego życia i to malarstwo daje im właśnie takie emocje.
Sam wiem to po sobie, a dokładnie po mojej żonie, która codziennie wieczorem stara się znaleźć tą godzinkę, dwie na to, żeby sobie pomalować różne fajne obrazy, także doskonale o tym wiem. Chciałem się zapytać o pani podkoszulek, który ma, bo właśnie chyba jak wszedłem tutaj, widziałem po drodze część wystawy obrazów, widzę, że jest obraz przeniesiony z płótna też na podkoszulek.
Tak, tak. To jest ta część wystawy obrazy, która się składa z obrazów serc. I to jest mi bardzo bliskie i ten obraz miał swój początek właśnie na warsztatach Vedic Art. Na warsztatach Vedic Art jest taki moment, że rysuje się intuicyjnie po takim głębszym wyciszeniu i to jest rysunek zupełnie automatyczny, czyli rysujemy z zamkniętymi oczami i coś nam wychodzi. I ja rysuję również z uczestnikami. I w momencie, kiedy otworzyłam oczy, to zobaczyłam kształt, który był zbliżony do serca. I było to na tyle inspirujące i mocne doświadczenie dla mnie, że postanowiłam to przenieść na większy format, dodać kolor, dodać strukturę, żeby te emocje i te wibracje, które były w tym pierwotnym rysunku, również zawibrowały na tych obrazach i wydaje mi się, że tak właśnie jest. I dlatego postanowiłam stworzyć taki podkoszulek właśnie, t-shirt, nazwałam go Love T-shirt, <laughs> bo jest takim właśnie, wydaje mi się, miłym, fajnym akcentem. Takie t-shirty jak najbardziej można też u mnie nabyć, bo to jest też pod kątem walentynek, które się za chwilę pojawią.
Nasza rozmowa trochę wygląda tak, że od takich spraw wzniosłych schodzimy do takich spraw przyziemnych, więc porozmawialiśmy teraz o niby podkoszulku, ale doszliśmy przez to do spraw wzniosłych. I na koniec tematy przyziemne. Czy ma Pani czasem tak, że znajomi, koleżanki, koledzy zwracają się do Pani: Lidziu, namaluj mi coś takiego fajnego, ładnego i tak dalej, bo chcę mieć to u siebie albo dać komuś w prezencie, czyli typowe takie chałtury. Czy Pani ma takie przypadki, że ktoś się do Pani zwraca o to i czy lubi Pani chałturzyć, czy nie?
Zwracają się do mnie, ale w zasadzie wszyscy wiedzą, a jak nie wiedzą, to ich uświadamiam, że no raczej nie będę malowała konika, ani jelonka, ani takich rzeczy, bo jakby to nie jest w kręgu moich zainteresowań. Z przyjemnością namaluję obraz, który jest jakby w moim stylu. Z przyjemnością. I jeżeli ktoś sobie zażyczy, że ten obraz ma być zielony, beżowy czy jakiś inny z elementami złota, to już w ogóle uwielbiam. Natomiast no, są tematy, których ja się nie podejmuję, bo uważam, że są inni, którzy zrobią to lepiej.
Okej, bardzo serdecznie dziękuję za tą krótką rozmowę, a krótką dlatego, bo idziemy zaraz na wernisaż tej oto artystki, malarki. Państwa i moim gościem w kolejnym odcinku Krakowskiej Strefy Wywiadu była pani Lidia Lesiecka, malarka krakowska, która ma wystawę w hotelu Galaxy, na którą Państwa oczywiście serdecznie zapraszam.
Bardzo dziękuję i bardzo serdecznie zapraszam na wystawę do Hotelu Galaxy.
Na koniec tradycyjnie zachęcam Państwa do subskrybowania naszego kanału na YouTube, dawania łapek w górę, lajkowania naszej rozmowy na Facebooku i udostępniania jej, bo tak docieramy do coraz większego grona odbiorców. Pozdrawiam Państwa ciepło i serdecznie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku Krakowskiej Strefy Wywiadu.
Partnerem programu jest Hotel Galaxy i restauracja Andromeda Alfa w Krakowie.